Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zapraszamy na nasz serwis informacyjny.
Zarząd Rady Miejskiej omawiał na swoim posiedzeniu dwie główne sprawy. Pierwszą był wniosek gminy Podgórzyn o uruchomienie dodatkowej linii autobusowej, która usprawniłaby ruch komunikacyjny na trasie do Przesieki. W tej sprawie z radnymi spotkają się wójt i przedstawiciele gminy Podgórzyn oraz przedstawiciele Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego.
Drugą sprawą rozpatrywaną na posiedzeniu zarządu było podsumowanie procesu likwidacyjnego Miejskiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Mieszkaniowej. Ponadto zajmowano się licznymi sprawami bieżącymi, a w szczególności bardzo licznymi odwołaniami handlowców dotyczących podwyżki czynszu za lokale użytkowe.
Przedstawiciele Jeleniogórskiej Izby Przemysłowo-Handlowej pod przewodnictwem senatora Andrzeja Piesiaka przebywali w Lipsku. Byli tam gośćmi miejscowej Izby Przemysłowo-Handlowej, notabene największej na terenie Saksonii. Przedstawiciele obu stron uzgodnili konieczność stałej wymiany informacji. Jeleniogórska delegacja otrzymała listę firm z terenu Saksonii, które chcą nawiązać współpracę z polskimi partnerami. Lista ta będzie w pierwszej kolejności udostępniona członkom Jeleniogórskiej Izby Przemysłowo-Handlowej.
Według danych Wojewódzkiego Urzędu Statystycznego nastąpił w naszym województwie niewielki spadek bezrobocia w granicach 1%. Pod koniec czerwca liczba bezrobotnych w województwie wynosiła 39 600 osób. Wśród poszukujących pracy największą grupę stanowili absolwenci zasadniczych szkół zawodowych. Statystycznie nastąpiła również poprawa szans znalezienia pracy i tak za jedną ofertę pracy przypadło w miesiącu czerwcu 138 chętnych poszukujących pracy.
Dalej Wojewódzki Urząd Statystyczny podaje, że w miesiącu czerwcu popełniono w naszym województwie aż 1550 przestępstw różnego typu. Jest to bardzo wyraźny wzrost przestępczości w stosunku do miesiąca maja. Gminą o największym zagrożeniu przestępczością jest Karpacz. Pod względem zagrożenia województwo nasze zajmuje 20. miejsce w kraju.
Plac Niepodległości w Jeleniej Górze powinien być miejscem eksponowanym w mieście, szczególnie ze względu na nazwę, o którą toczą się boje w Radzie Miejskiej. Cóż, z pomnikowego postumentu uczyniono nieciekawy gazon kwiatowy, który ma zdobić niezagospodarowany cokół pomnika. Niegdyś położone płytki marmurowe za czasów Iwana były utrzymane. Dzisiaj natomiast kruszą się. A z okna opuszczonego budynku zwisają dwie flagi, o których zapewne zapomnieli byli lokatorzy budynku.
Sezon letni w pełni. W górach, jak nas informują goprowcy, jest spokojniej niż w poprzednich latach, to znaczy jest mniej interwencji. Przyczyną nie jest bynajmniej większy rozsądek wędrujących po górach, lecz znacznie mniejsza liczba turystów. Jeżeli chodzi natomiast o rozsądek, to nadal go brakuje. Goprowcy mają zatem stale zajęcie i wezwania do wypadków w górach. I tak podczas Mistrzostw Polski w paralotniach zaginął jeden z uczestników w rejonie kotła Smogorii. Na szczęście odnaleziono go i ze złamaną nogą i ręką odwieziono do szpitala. Na początku lipca goprowcy zwozili również do lekarza mocno potłuczonego młodego człowieka, którego poniosła fantazja i chciał dziewczynie przynieść trochę śniegu z wyższych partii. Pośliznął się jednak i zjechał kilkanaście metrów w dół po kamieniach.
Niepowodzeniem niestety zakończyła się akcja ratowania turysty porażonego piorunem w Górach Sokolich. Interwencji jak dotąd było sporo, na szczęście większość kończy się z reguły obdartą ręką czy nogą. Uważajmy zatem, wybierając się w tym roku w góry.
A teraz o wakacjach i napływie turystów do naszego miasta. Otóż dwa reprezentacyjne hotele w mieście nie narzekają na brak klientów. W orbisowskim hotelu Jelenia Góra jest 344 miejsc, a obłożenie wynosi w granicach 80%. Cena za pokój jednoosobowy wynosi w tym hotelu 800 tysięcy złotych. Znacznie taniej jest w drugim naszym hotelu, to znaczy w Europie. Tutaj doba w pokoju jednoosobowym z łazienką kosztuje 240 tysięcy i również jest 40% obłożenia. Pracownicy hotelowych recepcji twierdzą, że ruch jest taki sam jak w poprzednim roku.
Tak mówią pracownicy hotelu Europa, natomiast w hotelu Jelenia Góra ruch jest większy. Oczywiście są to głównie zagraniczni turyści.
Brak opadów, ogromna susza w lasach powoduje, iż zwiększyło się zagrożenie pożarowe. Ostatnio w naszym regionie spłonęły dwa lasy sosnowe. Wartość strat szacuje się na 50 milionów złotych. Uważajmy zatem, wybierając się do lasu. O pożar bowiem bardzo łatwo.
Sympatycy muzyki rockowej będą mogli spędzić wieczór 31 lipca, to jest w piątek, na koncercie Rock Weekend, który odbędzie się na terenie basenu kąpielowego przy ulicy Świerczewskiego. Będzie można posłuchać takich kapel jak Hammer, Fort BS, Paradise oraz wiele innych. W czasie trwania koncertu czynne będą stoiska handlowe z wydawnictwami fonograficznymi oraz materiałami związanymi z przemysłem muzycznym.
Od środy w Częstochowie odbywają się 35. zawody samolotowe w lataniu precyzyjnym rangi Mistrzostw Polski. Jednym z 32 zawodników jest mieszkaniec naszego miasta Zbigniew Borowski z Jeleniogórskiego Aeroklubu.
I to już wszystko w dzisiejszym serwisie informacyjnym. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do widzenia.
Do widzenia.